Pytania odnośnie materiału o jednotomówkach fantasy to coś, co wracało w komentarzach regularnie i mimo tego, że trochę tego unikałem, to w końcu zdecydowałem się wyjść im naprzeciw. Jak najbardziej rozumiem zainteresowanie tego typu kontentem, bo potencjalnie jest wielu ludzi, którzy pewnie chcieliby czytać więcej fantasy, ale długość i objętość większości serii w tym gatunku jest dla nich nie do przeskoczenia, a więc witam Was po raz kolejny w moim archiwum. Cały mój sceptycyzm wobec tego filmu wynikał z tego, że no nie bez powodu w moim materiale o 10 najlepszych książkach fantasy nie znalazła się ani jedna jednotomówka. Oczywiście poza Silmarillionem, ale sami wiecie, że ciężko jest go w tej kategorii postrzegać i czytam głównie serię, ale jak sięgnąłem trochę pamięcią i wypisałem sobie wszystko, co dotąd przeczytałem, to okazało się, że jednak kilka według mnie dobrych tytułów mogę Wam polecić. Będzie bardzo zróżnicowanie i pilnowałem tego, żeby żaden autor się tutaj nie powtórzył. To znaczy jedyne kryterium, które obrałem, to jeden autor, jedna książka i to w sumie tyle, także nie ma co przedłużać i przejdźmy już do tematu głównego. A zacznę od klasyki. Poul Anderson i jego Zaklęty miecz. Książka stojąca klimatem dawnych nordyckich sag, którą Andrzej Sapkowski umieścił w swoim kanonie i mimo tego, że z perspektywy czasu z kilku powodów może nieco trącić myszką i ciężko byłoby ją polecić komuś na początek, to jednak nie sposób jej nie docenić i nie wymienić wśród tych książek fantasy, które jeśli ktoś jest bardzo zainteresowany klasyką tego gatunku, to wypadałoby dać jej szansę. Tym bardziej, że jest krótka i z tego co wiem, to w tym roku ma być jakieś jej nowe wydanie. W mojej recenzji Cienia Bogów Johna Gwynna wymieniałem ją wśród tych kilku książek, które w ciekawy sposób nawiązują do mitologii nordyckiej i jest to świetny sposób na to, żeby na te kilkaset stron przenieść się do świata pogańskich mitów, gdzie tuż obok świata ludzi funkcjonuje też inna kraina, ta mityczna właśnie, i jest to historia, która ma zarówno te charakterystyczne dla fantasy, szczególnie z czasów jej początków, momenty pełne patosu i brutalności i nawet dramatyzmu niczym w greckiej tragedii antycznej. I myślę, że ci z was, którzy czytali już tę książkę, wiedzą, o co mi w tym momencie chodzi. I tak jak poszczególne historie związane z mitologią nordycką nazywane były sagami, tak i tutaj mamy do czynienia z sagą o Skafloku, ludzkim wychowanku elfów, który dorasta na ich dworze i wszystkiego też się tam uczy. Oczywiście w pewnym momencie dojdzie do wielkiej wojny, w której bogowie będą mieli wobec niego swoje plany, a do tego dochodzi jeszcze motyw zemsty i ciekawy koncept związany z tym, że główny bohater jako dziecko został ludzkim władcą odebrany przez elfy i tam też zastąpiony innym chłopcem, który w końcu też pozna prawdę o swoim pochodzeniu. I mimo świadomości wielu wad tej pozycji, to lubię ją na tyle, że umieszczę ją w mojej dyszce. Polecam szczególnie tym, którzy lubią fantasy pisane w starym stylu, bo bez tego się tutaj nie odnajdziecie. Tytuł o tyle ciekawy, że wywraca do góry nogami archetyp elfów wykreowanych przez Tolkiena i Anderson pokazuje je z zupełnie innej strony, tej o wiele bliższej temu, jak były ukazane w mitologii germańskiej, czyli w żadnym stopniu nie są tutaj idealizowane i romantyzowane. A teraz zrobimy obrót o całe 180 stopni, bo drugi tytuł jest pod każdym względem całkowitym przeciwieństwem Zaklętego Miecza. Cyrk Nocy Erin Morgenstern. Szczególnie lubię tę książkę za to, że nie potrafię jej w żaden sposób sklasyfikować i przypisać do jakiegoś podgatunku. I pamiętam, że jak ją przeczytałem te pewnie już ponad 10 lat temu, to zrobiła na mnie na tyle duże wrażenie, że wiedziałem, że kiedyś będę chciał do niej wrócić i miałem to zrobić na potrzeby tego materiału, ale oczywiście nic z tego nie wyszło, także no musimy pozostać z tymi moimi wspomnieniami z Cyrkiem Nocy związanymi. Akcja zaczyna się w drugiej połowie XIX wieku i dla mnie jest to idealny czas na to, żeby umiejscawiać w nich fabułę książek fantasy, czas szybkiego rozwoju, techniki, nauki, przy którym dorzucanie tych elementów magicznych zawsze działa szczególnie, a Cyrk Nocy pełen magii jest i to magii, z którą nie miałem do czynienia w żadnej innej książce, co tworzy nieprawdopodobny klimat. Klimat, który pewnie dla mnie był o wiele ważniejszy nawet od samej tej historii i głównych postaci, ale i pomysł na całe tło fabularne też jest dość ciekawy, bo chodzi tu o to, że od dawna dwóch wielkich magów toczy swój pojedynek i szkolą swoich czarodziejów, którzy w ich imieniu później stają ze sobą do walki. To znaczy nie jest to taka typowa walka magów, jak sobie wyobrażacie, bo miejscem akcji tych zmagań jest właśnie tytułowy Cyrk Nocy, Cyrk Snów. Także główni bohaterowie są poniekąd pionkami w tej grze, a jako że są to kobieta i mężczyzna, to pewnie już się domyślacie, w którą stronę ta relacja pójdzie i z jaką problematyką będziemy mieli tu do czynienia. Niemniej, mimo przewidywalności, to polubiłem to, w jaki sposób autorka opowiada tę historię. I na pewno nie powiedziałbym, że jest to romans czy coś w tym stylu, tym bardziej, że struktura narracyjna jest nielinearna, a jeśli chodzi o konwencję tej książki opartej o magię, to nigdy nie spotkałem się z czymś podobnym i ciężko jest mi to do czegokolwiek innego porównać. Pojawia się tu magia oparta o niby iluzję, ale iluzję nie będącą jakimiś tanimi sztuczkami, tylko kontrolowaniem materii, wpływaniem na przedmioty, ludzi i ogólnie otoczenie. Do tego też magia runiczna w pewnym stopniu, a jako że główni bohaterowie szkoleni byli w innych rodzajach magii, to potrafi być naprawdę ciekawe, a to nietypowe miejsce zmagań daje takie poczucie bycia częścią tego spektaklu i jak najbardziej doceniam ten tytuł, tym bardziej biorąc pod uwagę to, że był to debiut autorki. Całkiem fajna rozrywka, baśniowa momentami i mimo tego, że zdaję sobie sprawę, że wielu z Was może to nie siąść, to jednak ja nie miałem wątpliwości, żeby Cyrk Nocy w tej mojej dyszce umieścić, a kolejny tytuł to Narzeczona księcia Williama Goldmana. Kolejna stara książka, która o wiele bardziej kojarzona jest z filmem na jej podstawie. O tym samym tytule. Często spotykałem się też z opinią, że film jest lepszy od książki i pewnie Jest o wiele bardziej przystępny, ale też bez przesady. I jest to kolejny film, o którym zapomniałem, robiąc ostatnio mój ranking wszystkich filmów i seriali fantasy, ale taki już jest los starego człowieka. I tak jak przy Zaklętym Mieczu, jest to książka, przy której czuć jest jej wiekowość i sięgając po nią musicie o tym pamiętać. Do tego też dochodzi jej baśniowa otoczka i jest to swego rodzaju pastisz fantasy, który mocno dekonstruuje klisze tak charakterystyczne dla tego gatunku, co w połączeniu z tym światem przedstawionym, który możemy porównać do naszej ery renesansu, dało mieszankę, którą ja uwielbiam. Zresztą konstrukcja tej książki jest nietypowa, bo ma długi wstęp, który niekoniecznie związany jest z główną fabułą i w sumie można go ominąć, a fabularnie, umówmy się, jest to proste jak konstrukcja cepa i właśnie bardziej przypomina baśń niż fantasy, czyli jest księżniczka, której wybranek wyrusza w podróż, gdzie zostaje zaatakowany przez piratów, a więc najprawdopodobniej nie żyje, po czym decyduje się wyjść za kogoś innego, ale przed ślubem zostaje porwana, a w pościg za porywaczami wyrusza zarówno ten jej przyszły niedoszły, jak i pewien tajemniczy i skrywający się w czerni człowiek. I to w sumie tyle, ile powinniście wiedzieć. Brandon Sanderson w posłowiu do Warkocz ze Szmaragdowego Morza napisał, że tworząc tę książkę, to właśnie narzeczona księcia była jego główną inspiracją i trzeba przyznać, że momentami klimat Warkocz oddaje to, co przed laty stworzył Goldman i nie mam pojęcia, jakby mi się teraz po latach spodobała, ale bardzo ciepło ją wspominam i ma tych parę elementów zaczerpniętych z klasyki powieści Płaszcza i Szpady, które do mnie zawsze trafiają, także w mojej topce jest to pozycja obowiązkowa. Tak samo jak Dzieci Hurina J.R.R. Tolkiena, moja ulubiona spośród trzech wielkich opowieści z dawnych dni, którą powinien przeczytać każdy, kto uważa, że Tolkien i jego powieści ze świata Śródziemia to te czarno-białe historie z tak wyraźnie zaznaczonym podziałem na to, co jest dobre, a co złe, a jego postacie są jednowymiarowe, gdzie na końcu zawsze wszyscy żyją długo i szczęśliwie. I to jest moja ulubiona powieść tego legendarnego autora. Cenię ją nawet bardziej niż Władcę Pierścieni, czy też Upadek Gondolinu, który również w dzisiejszym filmie mógłbym umieścić i wam polecić. Oczywiście moją ulubioną książką Tolkiena jest Silmarillion, ale jest to bardziej legendarium niż powieść i polecenie jej jako jednotomówki nie byłoby najlepszym pomysłem. Dzieci Hurina to jest ta książka, przy której te inspiracje Tolkiena średniowiecznymi eposami o herosach i czerpanie z wszelkich mitologii widać jest najwyraźniej. Główny bohater Turin Turambar to postać tragiczna i napisana wybitnie, na tyle, że umieściłem go w moim top 10 postaci fantasy i akcja Toczy się na prawie 6,5 tysiąca lat przed wydarzeniami z Władcy Pierścieni, kiedy to świat leżał w cieniu mrocznego władcy Morgotha i było to Śródziemie zupełnie inne niż to, które kojarzycie z Władcy, czy też z Hobbita, bo to elfowie byli wtedy główną siłą i najważniejszym miejscem na kontynencie był Beleriand, którego większość lądu zaraz po wydarzeniach z pierwszej ery i całej tej wojnie gniewu zatonął i został zniszczony w kataklizmie. Ta książka w zasadzie zaczyna się od następstw Bitwy Nieprzeliczonych Łez, w której armie elfów i ludzi poniosły druzgocącą klęskę i możecie się ze mną nie zgodzić, ale dla mnie ta magia i klimat high fantasy wokół wszystkich historii z pierwszej ery Śródziemia jest czymś, czego nie ma nawet we Władcy Pierścieni, czyli zdecydowanie najważniejszej książki w tym uniwersum. Także jest to kawał przygody, w której razem z charyzmatycznym i naznaczonym klątwą bohaterem przemierzamy Śródziemie z czasów wielkich elfickich rodów i królestw, a Morgoth jest tym największym zagrożeniem i postacią, która naprawdę się tutaj pojawia, w przeciwieństwie choćby do iluzorycznego udziału Saurona we Władcy Pierścieni. Zresztą sam Tolkien proponował nawet alternatywny tytuł dla tej powieści i była to opowieść o klątwie Morgotha. Generalnie wiem, że z perspektywy czasu wielu czytelników odbija się od książek Tolkiena i nie są one napisane tak lekkim piórem jak większość obecnie pisanych rzeczy, ale jeśli trochę już siedzicie w fantasy i miałbym polecić tę jedną, niedługą przy okazji, książkę tego autora, to niech to będą właśnie Dzieci Hurina. Tym bardziej, że absolutnie zdaje to egzamin jako jednotomówka. A kolejny tytuł to Yumi i Malarz Koszmarów i dla stałych widzów tego kanału nie jest to żadne zaskoczenie. To znaczy to, że któraś z książek Sandersona się tutaj pojawi, było bardziej niż pewne i nawet nie miałem wątpliwości, na którą z nich postawić. Dla mnie była to książka fantasy roku 2023 i mimo że jakościowo pewnie zbliżona jest do Elantris, Rytmatysty czy też Rozjemcy, to jednak jako jedyna z nich jest tą, do której mam ochotę wrócić i dzięki swojej kameralności, jeśli chodzi o fabułę, bo koniec końców obchodzą nas tu jedynie te dwie główne tytułowe postacie, wokół których ta historia się toczy i pewnie też dzięki powoli budującej się relacji między nimi, ale połączonej z odkrywaniem tajemnic tego świata przedstawionego, ja cały czas zachowałem w swojej głowie i wyobraźni przede wszystkim wiele obrazów z tej książki i są to obrazy, których pewnie nie zapomnę już nigdy i ta książka stała się tym, czego nawet nie wiedziałem, że potrzebuję. Jest to część uniwersum Cosmere, która na dobrą sprawę za wiele z nim wspólnego nie ma i można ją czytać bez znajomości niczego, co Sanderson napisał. Zresztą ja uważam, że aktualnie poza Słonecznym Mężem to każdą z książek i każdą z serii tego autora można czytać dowolnie. To znaczy ja wiem, że gdzieś tam są podawane jakieś kolejności, że lepiej tak czy tak i że wiele osób pyta, od czego najlepiej jest zacząć, ale ja totalnie olałem jakąkolwiek kolejność i nie czuję, żebym cokolwiek stracił, a przeczytałem wszystko, co Sanderson napisał, przynajmniej jeśli chodzi o jego książki fantasy. Ale to tak na marginesie. Jednak Uważam, że Yumi jest dobre na początek, bo jest to książka o wiele krótsza od większości tego, co Sanderson napisał. I jeżeli chcecie się przekonać, czy pasuje wam ten jego charakterystyczny styl powolnego budowania fabuły zmierzający do mocnego finału, to i ta książka to ma. A jest to historia dwojga ludzi pochodzących z różnych światów, którzy przez pewien splot wydarzeń będą musieli się porozumieć i współpracować, żeby ocalić te swoje rzeczywistości przed zagładą. To tak w dużym skrócie i pewnie wiecie, że Sanderson potrafi w światotwórstwo, a to przeniesienie postaci do zupełnie innych rzeczywistości i trochę taka zabawa motywem Fish Out of Water pozwala nam wraz z tymi bohaterami zasady tych światów poznawać, plus też i przez to, że są na siebie skazani, poznawać i siebie nawzajem, a przez to i na siebie też spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. I ja uwielbiam ten charakter arki, w ogóle tę książkę, także w mojej dyszce znaleźć się musi. Z kolei mój następny wybór nie jest już tak oczywisty i postawiłem na Rudą Sforę autorstwa Mai Lidii Kosakowskiej. Zależało mi na tym, żeby tradycyjnie choć jeden polski tytuł się tutaj znalazł, a według mnie Ruda Sfora w pełni na to zasługuje, a wszystkie te mieszane opinie, jeżeli chodzi o jej odbiór, to myślę, że jeszcze dodatkowa zachęta, żeby spróbować, tym bardziej, że nie jest długa, bo z tego co pamiętam, to ma jedynie jakieś ponad 400 stron, co dla regularnych czytelników fantasy jest malutką książeczką. Daleko jest jej do ideału, ale po pierwsze, jest to bardzo lekka lektura, którą szybko się pochłania, a przynajmniej tak ją zapamiętałem, a po drugie jest niezwykle ciekawa światotwórczo, a dzięki temu ta w dużym stopniu powieść drogi jest wzbogacona o cały ten mistycyzm dawnych podań i mitologii jakuckiej i wierzeń ludów syberyjskich, a autorka porusza się po tym wszystkim cholernie sprawnie, bo dzięki temu też pojawiają się tu bóstwa, demony i postacie związane z tamtejszymi wierzeniami, legendami, a miejsca, do których trafiamy w postaci zaświatów, są dla mnie na pewno największym plusem tej książki. Dlatego też uważam, że jeśli ktoś z Was szuka czegoś niekonwencjonalnego w gatunku fantasy i czegoś, co się wyróżnia, a przynajmniej jeśli chodzi o otoczkę i w sumie głównie o nią, to jest to co najmniej ciekawe i jest to trochę taka baśń dla dorosłych, co wiąże się z całym dobrodziejstwem inwentarza z tym związanym. I chodzi tu o to, że główny bohater jest nastoletnim szamanem, który w wyniku spisku, bo pierwotnie miał być następcą swojego dziadka w roli tak jakby głównego szamana tamtejszej społeczności, co finalnie nie dochodzi do skutku, trafi do zaświatów, gdzie odnajdzie kompanów i wyruszą w drogę, czyli mamy tu klasyczny dla fantasy quest związany z ratowaniem świata, gdzie tym głównym zagrożeniem, z którym przyjdzie mu się zmierzyć, jest właśnie ta tytułowa i tajemnicza ruda sfora. I na dobrą sprawę nic więcej powiedzieć nie mogę i mimo tej prostoty wzbogacona jest o piękne obrazy i duży talent narracyjny, a dzięki temu nawet gdy ma momenty, kiedy delikatnie mówiąc nie porywa, to miała w sobie coś takiego, że chciało mi się ją Czytać, także jest to bardzo lekka lektura i pod tym względem jako jednotomówka sprawdza się całkiem nieźle. A kolejny tytuł to Jonathan Strange i Pan Norrell Susanny Clarke. Obecnie wydawany jest w jednym długim tomie zbiorczym, który obejmuje całą tę trylogię, a więc jest to być może trochę oszukaństwo, jeśli chodzi o jednotomówki, ale z drugiej strony ja poznałem tę historię już w tej jednoczęściowej formie. No i też umówmy się, 900-stronicowa książka to dla czytelników fantasy normalny dzień w biurze. Neil Gaiman powiedział kiedyś, że to najlepsza powieść fantasy ostatnich 70 lat, a było to przy okazji jej wydania te już pewnie około 20 lat temu i powiedzieć, że przesadził, to tak jak nie powiedzieć nic, ale ja tę pozycję cenię i niecały miesiąc temu w moim filmie o podgatunkach fantasy podałem ją jako przykład low fantasy, a przynajmniej jeśli chodzi o kilka punktów wspólnych, które w połączeniu z fikcją historyczną stworzyło naprawdę ciekawy koncept, bo obok tych elementów fantastycznych akcja powieści toczy się w czasach wojen napoleońskich i pojawiają się tu nawet postacie historyczne, a mamy tu świat przedstawiony nawiązujący do naszej XIX-wiecznej rzeczywistości, z tą drobną różnicą, że przetrwała w nim magia, a przynajmniej jej resztki, bo od dawna nie była już uprawiana, a przynajmniej nie tylko w teorii. Okazuje się jednak, że ci, którzy wciąż posiadają te magiczne zdolności, dalej gdzieś tam funkcjonują, a to rzecz jasna może się okazać bardzo przydatne w wojnie z Francuzami. No i tak, fabularnie potrafi być ciekawie, a ten krótki zarys to naprawdę nic w stosunku do tego, w którą stronę ta historia pójdzie i w ogóle nie jest to książka o magach biorących udział w kampaniach wojennych, a bardziej o magii samej w sobie i tego, czym ona jest. Są tu przepowiednie, tajemnice, świetni główni bohaterowie będący swoimi przeciwieństwami i ta dynamika ich relacji. Klimat i rzeczywistość początku XIX wieku też swoje robi, ale muszę podkreślić, że jest to napisane w formie, która nie każdemu się spodoba, to znaczy chodzi mi o dużą ilość przypisów i trochę takiej próbie być może wytworzenia w czytelniku imersji opartej o poczucie zapoznawania się z jakąś alternatywną historią i czasami jest tego za dużo. Niemniej myślę, że warto i zawsze jest to coś innego, ale na pewno nie jest to forma, która przypadnie do gustu każdemu. No i czas na tytuł, który również musiał się w tym filmie pojawić. Miecz Kaigenu M.L. Wang. Mimo tego, że nie jest to na tym kanale nic nowego, jako jedyna ze wszystkich dzisiejszych książek doczekała się tutaj swojej własnej recenzji, którą w opisie do tego filmu wam podlinkuję, to jednak jest to na tyle dobra książka, że już zawsze będzie mi służyła za przykład idealnej jednotomówki, która nie bierze na siebie zbyt dużo wątków, bo generalnie obracamy się jedynie wokół rodziny Matsuda i śledzimy tę historię z zaledwie dwóch perspektyw, ale są to postacie napisane w sposób genialny. Świat również napisany jest genialnie, nawet mimo tego, że widzimy jedynie jego skrawek, ale nawet te informacje na temat reszty państw i i prowincji, które do nas docierają, mają za zadanie stworzyć nam wizję tego skrawka świata, w obrębie którego przez całą tę powieść się znajdujemy, co też istotnie wpływa i na to, co jest potrzebne do opowieści o tym jednym głównym rodzie, liderującym tej społeczności, żyjącej w zamkniętym, w pełni kontrolowanym przez propagandę konserwatywnym i patriarchalnym społeczeństwie, a ta główna perspektywa matki, która z poczucia obowiązku porzuciła swoje dawne życie dla rodziny i tego miejsca, co okazało się być czymś zupełnie innym niż się spodziewała, napisana jest od A do Z i ciężko byłoby to zrobić lepiej. I mówiłem w grudniowym podsumowaniu roku, że pod względem narracyjnym ma takie emocjonalne momenty, które napisane są wybitnie i za to też najbardziej Miecz Kaigenu doceniam. Wojna, do której tutaj dochodzi jakoś w połowie, stawia wszystko do góry nogami i autorka nie boi się pisać o cholernie trudnych i traumatycznych przeżyciach. Zresztą nie bać się to żadna sztuka, bardziej chodzi mi o to, że potrafi to robić jak mało kto. I chyba starczy. Jest to jedna z lepszych jednotomówek, a jeśli ktoś z Was chce poznać więcej szczegółów i bardziej rozwiniętą recenzję, to odsyłam Was do poniższego linka. Kolejna pozycja to Gwiezdny pył Neila Gaimana. Ciężko byłoby zrobić materiał o jednotomówkach fantasy i nie umieścić w nim niczego od tego autora, który w ostatnim czasie jest na ustach wszystkich, ale raczej nie z takich powodów, jakich by chciał. Całej sprawy wokół jakoś bardzo uważnie nie śledzę, ale jest duże prawdopodobieństwo na to, że jednak nie jest tym fajnym gościem, za którego wszyscy go mieliśmy, ale na razie poczekajmy. Ja się tym zajmować nie będę i od tego są odpowiednie organy. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że ja od zawsze oddzielałem twórców od ich dzieł i nie uważam, że należy nagle całkowicie odcinać się od twórczości artystów, którzy... No wiadomo, o co chodzi, ale wróćmy już do książek. Mimo tego, że Gaiman napisał kilka świetnych jednotomówek, to mój sentyment nie pozwala mi nie wrzucić do tego filmu właśnie Gwiezdnego Pyłu. To kolejny koncept baśni dla dorosłych, który się tutaj znajdzie, a mój wybór podbity jest tym, że w ostatnim czasie wróciłem do tej książki i tak jak i za pierwszym razem przeczytałem ją w jeden wieczór. Zresztą jej długość to też jedna z jej największych zalet, bo dzięki temu nigdy nie miałem problemu z poleceniem jej komuś, kto chciałby jakoś spróbować z fantasy, a te niecałe 200 stron powieści drogi w baśniowym i niekiedy dziwnym świecie w stylu gaimanowskim właśnie, to zazwyczaj dobra opcja na początek. Przy okazji można też sprawdzić, czy ten charakterystyczny styl pisania tego autora gdzieś tam przypadnie wam do gustu. Kolejna bardzo prosta historia. Młody główny bohater, chcąc zdobyć serce pięknej dziewczyny, wyrusza samotnie w podróż, by zdobyć dla niej spadającą gwiazdę. Jak się jednak okaże, nie będzie to taka zwykła gwiazda, a i też droga będzie niezwykła, bo Wiąże się z wyprawą za mur, który oddziela ziemię ludzi od krainy czarów, w której wszystko jest inne, magiczne i lubię ten prosty koncept, ale wzbogacony o świat przedstawiony, który ciężko jest jakkolwiek zdefiniować. To samo jest z postaciami pobocznymi, bo mamy tutaj klasyczną dla baśni złą czarownicę, trzech rywalizujących ze sobą braci z Cytadeli Burz, tradycyjnie też historię miłosną, ale na szczęście w żaden sposób nie przesłodzoną i tego głównego bohatera, który jest nieświadomy swojego prawdziwego pochodzenia. Jest to chyba moja ulubiona książka, jeśli chodzi o te krótsze formy, bo na dobrą sprawę czyta się to jak jakieś dłuższe opowiadanie. Gwiezdny pył jest oddaniem hołdu wyobraźni i przygodom z czasów dzieciństwa i chyba z tą zasłyszaną gdzieś myślą was zostawię. A ostatnią już dzisiaj książką jest Tigana Guya Gavriela Kaya. Jest to kolejny autor, który obok Sandersona i Gaimana kilkoma świetnymi jednotomówkami może się pochwalić. Tigana to tytuł, który regularnie pojawia się we wszystkich tego typu topkach i wiem, że w ogóle nie jestem oryginalny, ale po prostu ja też uważam, że jest to najlepsza książka tego autora i głupotą byłoby zakładać, że każdy z was ogląda większość filmów na YouTubie, także możliwość tego, że ktoś usłyszy ten tytuł po raz pierwszy, jakaś tam jednak jest. Guy Gavriel Kay to autor, który przez lata wypracował sobie swój własny styl i tym, co mi się z nim kojarzy, to takie epic fantasy, gdzie ta ilość tych wykorzystywanych przez niego elementów fantastycznych zależy już od potrzeb danej historii, a wszystko wokół oparte jest o dużą ilość wzorców kulturowych, mechanizmów i wydarzeń historycznych, które znamy, choć często towarzyszy im po prostu inne nazewnictwo. I taka też właśnie jest Tigana, która czerpie pełnymi garściami z czasów i nastrojów włoskiego renesansu, na które jest stylizowana. Jednak przede wszystkim jest to jedynie tło do opowiedzenia historii poruszającej kwestie dotyczące reżimów i totalitaryzmu, czyli tematu, który w jakimś stopniu zawsze będzie aktualny. Akcja toczy się na Półwyspie Dłoni, miejscu mającym wspólną kulturę i język, ale podobnie jak i historyczne Włochy, nie był to jeden i zjednoczony naród, a podzielony na 9 prowincji o długiej historii wewnętrznych waśni i ten konflikt wewnętrzny ułatwia podbój tych ziem dwójce potężnych czarnoksiężników, którzy dzielą między siebie te tereny i w dużym skrócie chodzi o to, że jeden z nich w zemście za śmierć swojego syna traktuje jedną z prowincji, tytułową Tiganę właśnie, z o wiele większym okrucieństwem, to znaczy przy pomocy magii wymazuje jej imię, co oznacza też, że wymazuje ją z historii i ci pozostali Tigańczycy, bo ci, którzy urodzili się jeszcze w czasach przed najazdem, zachowali o niej pamięć, będą dążyć do wypędzenia najeźdźców i przywrócenia pamięci o swoim kraju. I jak sami widzicie, jest to najdłuższy zarys fabularny dzisiaj, a i tak starałem się to jak najbardziej skrócić.
Lubię tę książkę za to, że w umiejętny sposób nawiązuje do starych, dobrych rycerskich eposów, szczególnie w kreacji części bohaterów, ale też bez przesady, bo w przeciwieństwie do nich postacie z Tigany są nad wyraz wiarygodne i w ogóle nie ma tu jakiegoś jasnego podziału na dobro i zło. I dla mnie Tigana jest też dowodem na to, że czytanie dla rozrywki wcale nie musi oznaczać braku ambicji, bo ostatnio zauważyłem, że czasem się to przewija w internecie, kiedy ktoś mówi, że musi częściej sięgać po tę ambitną literaturę, a naprawdę da się to połączyć i można poruszać ważne tematy, ubierać je w bogatą stylistykę i cały czas przy tym dawać rozrywkę, bo to się ze sobą w żaden sposób nie wyklucza. I tym moim małym przekazem na dzisiaj zakończę. Sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli macie więcej wartych polecenia jednotomówek, to wypisujcie je wszystkie. Na pewno bardzo pomoże to tym osobom, które chciałyby częściej sięgać po fantasy, ale niekoniecznie mają czas i ochotę na długie i opasłe serie. Tradycyjnie łapa w górę dla kanału i do zobaczenia na szlaku wędrowcy.